Dzień dobry kochani, Edyta i Przemek, nie usiedzimy w miejscu. Słowacka Mała Fatra to miejsce, które bez wątpienia warto zobaczyć. Do najciekawszych atrakcji regionu należą Janosikowe Diery oraz szczyty Mały i Wielki Rozsutec. Ich zaletą jest to, że leżą niedaleko od siebie i oba szczyty można zdobyć w jeden dzień. My jednak przeszliśmy przez Janosikowe Diery, a potem weszliśmy na Mały Rozsutec, gdyż będąc tutaj 28 maja szlak na Wielki Rozsutec był zamknięty. Co roku jest on wyłączany z ruchu turystycznego w terminie od 1 marca do 15 czerwca ze względu na ochronę przyrody. Samochód zostawiamy w miejscowości Terchowa na płatnym parkingu Biely Potok obok hotelu Janosikowe Diery. Kosztował nas 10 euro. Nasza wycieczka to pętla, która pozwala wrócić do miejsca startu. Ruszamy niebieskim szlakiem z parkingu szeroką ścieżką w kierunku wąwozu Diery. Diery tworzą trzy wapienne wąwozy połączone ze sobą. Dolne i nowe Diery nazwano imieniem słynnego słowackiego zbójnika Janosikowe Diery. Trzecią część stanowią górne Diery prowadzące do polany między Rozsutcami. Po kilkunastu minutach wędrówki krajobraz całkowicie się zmienia i wkraczamy do skalistej doliny, maszerując wąską ścieżką nad rwącym potokiem, po stalowych kładkach i pomostach. W pewnym momencie dochodzimy do miejsca, gdzie w lewo odbija żółty szlak prowadzący do wąwozu Nowe Diery. My jednak bez zmian podążamy za niebieskimi znacznikami.
Na naszej drodze pojawia się coraz więcej progów skalnych tworzących niesamowite wodospady. Po godzinie docieramy do polany Podziar, na której znajduje się kolejne rozwidlenie prowadzące do popularnej turystycznej miejscowości Stefanowa. My kierujemy się dalej niebieskim szlakiem na przełęcz między Rozsutcami. Zaczynamy pokonywać liczne drabinki, pomosty i wodospady. Przy bardziej wymagających ekspozycjach asekurujemy się przy pomocy zamontowanych łańcuchów i lin. Janosikowe Diery to miejsce wilgotne i zacienione. Dlatego musicie pamiętać, że nawet w ciepły letni dzień może tam być ślisko. Powinniście też być przygotowani na długie drabiny, gdzie pod stopami widać trochę przestrzeni. Lekko eksponowane trawersy, gdzie ci, którzy mają lęk wysokości, mogą przeżywać nieprzyjemne chwile. Pamiętajcie też, że w sezonie jest tutaj tłoczno, więc jeśli kogoś wyprzedzacie lub jesteście wyprzedzani, to róbcie to ostrożnie.
Dochodzimy do miejsca Czesna Riżna, na którym mniej ciekawych kaskad, za to więcej skalnych odcinków ubezpieczonych łańcuchami. Cały marsz przez malowniczy wąwóz kończymy na polanie pod Tancerką. Z tej polany udajemy się na przełęcz dzielącą szczyty Małego od Wielkiego Rozsutca, Medzi Rozsutce, skąd prowadzą szlaki na oba wierzchołki. Robimy chwilę przerwy, zjadamy kanapkę, wypijamy herbatę i delektujemy się widokami na Tatry, Góry Choczańskie i nasz cel, Mały Rozsutec.
Tabliczka wskazuje nam, że na szczyt mamy 20 minut, choć patrząc na niego ciężko w to uwierzyć. Udając się zielonym szlakiem, wdrapujemy się po skałach. Jest stromo, dlatego pomagamy sobie ułatwieniami w postaci łańcuchów i lin. I faktycznie po około 20 minutach docieramy na wierzchołek Małego Rozsutca. Panorama jest tu wspaniała. Widać Beskid Kysucki i Żywiecki z Babią Górą, Wielki Rozsutec, Chleb, Wielki Krywań i Mały Krywań, Tatry Zachodnie i Góry Choczańskie.
W drogę powrotną decydujemy się udać zielonym szlakiem do Białego Potoku. Pierwsza część szlaku sprawia trochę trudności. Jest stromo, skały są śliskie. Na szczęście dzięki łańcuchom i metalowym linom oraz gałęziom udaje nam się zejść. Z biegiem czasu nachylenie terenu staje się coraz łagodniejsze. Po ponad godzinie dochodzimy do osady przy szlaku pod Rozsutec. Zatrzymujemy się na pyszną kawę w bufecie Zadkov Dwor. Stąd już niecała godzina do parkingu w Białym Potoku. W ten sposób zamykamy naszą dzisiejszą pętlę. Janosikowe Diery to jedna z bardziej malowniczych części Małej Fatry. Pokonywanie drabinek, mostów, schodków to ogromna frajda dla starszych i młodszych. Jednak trzeba pamiętać o zachowaniu ostrożności i o tym, że niektóre fragmenty są dosyć trudne. Zachęcamy do polubienia filmu i zasubskrybowania kanału. Do usłyszenia!